Natalko, jakbyś zechciała powiedzieć może, jaki był początek pomysłu w ogóle na wydanie tej książki w języku polskim?
To powstało w pociągu, takim nocnym pociągu w sypialnym wagonie. Jechałam z Krakowa. Jest taki zwyczaj, że tam są tylko miejsca leżące, więc to jest taki przedział dla trzech kobiet. Trzy kobiety tam wsiadają o dwunastej i muszą się położyć i leżeć tak do północy w tym pociągu, jechać do Lwowa. No i trafiłam z dwoma kobietami, które no jedna była z Lwowa, a druga właśnie była taką kobietą sprzątającą w Grecji już od lat. I po jakimś czasie ona zaczęła opowiadać swoją historię, tak po prostu leżąc na tej półce. I tak mi się podobał ten, ten sposób, w jaki ona to opowiadała. I wtedy stwierdziłam, że ja muszę pozbierać więcej takich opowieści i napisać o tych ludziach książkę, bo to właśnie z pociągu z Polski do Ukrainy ten pomysł powstał. No i teraz po, po wielu latach ta książka wróciła jednak do Polski, <laughs> z czego bardzo się cieszę.
Mm. I to, to był koncept Bogdana Zadury?
Tak, tak. Właśnie w Lublinie ileś tam lat temu na poprzednim festiwalu mieliśmy dyskusję o książce poprzedniej. Bohdan powiedział, a wtedy właśnie Frau Müller była jeszcze świeża w, w Ukrainie, że fajnie by było tą książkę przetłumaczyć.
Mhm.
No i jak słowny człowiek zrobił to.
Mhm. A, a jak została ona przyjęta na Ukrainie?
Wiesz co, to się okazało trochę um, jakby pomiędzy trendami, że tak powiem, bo dla przedstawicieli ruchu, no jakby próbowałam jakoś wejść z tym do nich, do, zaproponować jakieś współpracę. Dla nich to było trochę dziwne, no bo jakby to jest ruch, do którego ja nie należę i dla nich to było takie podejrzane, dlaczego ja o tym piszę, bo rzeczywiście jest tak, że ktoś, kto pisze na te tematy, musi należeć do, do, do środowiska. Ja byłam spoza środowiska i to było tak dosyć ostrożnie. W środowisku takim literackim też to był temat dziwny, no bo o tych rzeczach, nawet jak się pisze, no to piszę w takim trochę skandalizującym temacie, że to musi być jakby sposobem przywrócenia uwagi do książki, do, do, do tematu i to musi być takie wyciągane jakieś rzeczy skandalizujące. Tutaj tego zabrakło i jakby pytanie było, a dlaczego ty tak o tym piszesz, niby to jest normalne. I wtedy właśnie to taka normalność tej temy, która w Ukrainie jest nienormalna, Zostało takim problemem moim zdaniem i, i wydaje mi się, że dobrze, że tak <laughs> jest.
Bo ty przetarłaś szlaki, po prostu byłaś pierwsza, która zaczęła tak pisać i o tym pisać. Miałaś tego świadomość?
No wydaje mi się, że to jeszcze potrwa, dopóki to...
Ktoś tak jakby w historii literatury się zapisze, ale to widać jakby no.
No i że, że właśnie chodziło mi najbardziej też o to, żeby to nie było tylko pisanie o tym takie normalne, no bo oczywiście w środowisku literackim to szybciej przejdzie do, do normalnego odbioru, ale też, żeby o tym się mówiło w, w przestrzeni publicznej inaczej, żeby w ogóle ten temat jakoś...
Mhm. Ale dlaczego im było trudno? Pewnie dlatego, z racji z tego, że nie rozumieli pewnie też słownictwa zawartego, też słówek galicyjskich i tak dalej, tak?
Mm. No może tak, a może też jakby mało się używa tego literacko, no bo na razie jest tak, że, że nawet z literackim językiem ukraińskim, no to zawsze mamy kłótnie jak i co, to jest takie work in progress.
Mhm.
Natomiast z językiem mówionym, no to też jest dosyć taki temat, o którym czasami trudno mówić, no bo jak, jak się sprzecza z redaktorem, no w książkach literackich jest łatwiej, no bo autor może sobie pozwolić na ten język, na który chce, oczywiście redaktor narzeka, no ale tutaj ma się przewagę. Natomiast jako tłumaczka bardzo często mam takie starcia z redaktorami, że język musi być tylko wyłącznie akademicki, tylko wyłącznie z najwyższej półki, nie, nie, nieważne <laughs> jaki on jest w oryginale, natomiast w tłumaczeniu ukraińskim nie może być żadnych, żadnej mowy potocznej, żadnych słów.
Mhm. Mhm.
Pod tym kątem patrząc jako, jako tłumaczka, e, możesz porównać wersję polską Bohdana Zadury i tłumaczenie na język niemiecki e, to wydanie austriackie. Jak tłumacze sobie radzą z oddaniem tej, tej warstwy pozaliterackiej?
Mhm.
No bo Bohdanowi to się udało, bo musiał po prostu znaleźć jakieś środki na, na złamanie poprawności językowej w, w tym, w tym żywym mówieniu.
Mhm.
A jak, jak to wyglądało w wersji niemieckojęzycznej?
Podziwiam tych ludzi, to rzeczywiście jest praca, której nikomu nie życzę, bo jest trudne to do zrobienia. Oczywiście ja miałam łatwiej, no bo to było zapisywanie tego języka. Jak gdybym musiała to przetłumaczyć, to by byłam załamana, bo to <laughs> bardzo trudny język. Bohdan świetnie sobie poradził moim zdaniem, te fragmenty, które czytałam, właśnie taka byłam ciekawa tych trudności. Moim zdaniem to, to świetnie mu się udało. W języku niemieckim to było trudniej, no bo te tematy są bliższe oczywiście po polsku niż po, po niemiecku, ale miałam też świetną tłumaczkę, która no, długie lata siedziała nad tą książką. To
Możesz powiedzieć parę słów o recepcji?
Recepcja jest bardzo fajna, bardzo dużo spotykam ludzi na przykład ze Szwajcarii, którzy czekali na tą książkę. I dla mnie to jest zawsze takie nieoczekiwane, że gdzieś tam w Szwajcarii już wiedzą, że... I ona oczywiście ma taki tytuł, który brzmi tak, że, że człowiek potem pamięta. No i miała ileś tam okładek, najpierw w tym wydawnictwie, potem w tym, czyli to tak każdy myśli, że ta książka już jest wznowiona. <laughs>
E, a trudno się pisze powieść psychologiczną?
No dla mnie to był eksperyment, bo ja próbowałam pisać, no oczywiście tutaj jakby w porównaniu z poprzednimi moimi książkami najmniej było jakichś tematów autobiograficznych czy związanych z moją przeszłością. To był taki research najpierw historyczny, no bo ta historia babci to była zbierana oczywiście z dużo różnych źródeł, najpierw z mojej własnej babci, ale było tego za mało, więc szukałam innych też historii. Research językowy, kiedy oczywiście zapisywałam bardzo dużo różnych dialogów i potem robiłam z nich, kompilowałam te, te dialogi, które są w książce. No a poza tym też research taki psychologiczny, no bo ja nie jestem specjalistą w tej dziedzinie i brakowało mi takiego jakby poczucia, jak, jak się pisze o tym z, z, z tych z punktu widzenia psychologicznego i nawet miałam taką osobę w Krakowie, zaprzyjaźnioną psychologiczkę, która mi właśnie takie doradzała książek, doradzała metodyk i tak dalej. Próbowałam właśnie te portrety tych bohaterów też dopasowywać do takich tematów typowych, do jakichś, żeby to właśnie, żeby mieć ten opis psychologiczny też zweryfikowany.
Mhm. Ale to jakby mówiąc też o osobach e, homoseksualnych, to masz wokół siebie na przykład znajomych, no ja mam całe mnóstwo też, więc e, często jakby e, obok są nas osoby, które też znamy, ale rzeczywiście przy powieści to jednak e, chyba tak jest.
Mhm. Ja akurat nie miałam takich osób na, na tyle otwartych, żeby można było z nimi porozmawiać.
Mhm.
Nie miałam takiego researchu w polu, więc musiałam to robić w książkach.
Mhm. Ale ja czytając też tą książkę zastanawiałam się, z jakich źródeł, które mi też bliskie te historie, his, historie, tematy historyczne, które się tutaj pojawiają. E, to też byłam ciekawa, z jakich źródeł korzystałaś.
No, najpierw ze źródeł mówionych, bo chodziło mi też o to, żeby to było w takim monologu pisane, żeby to nie było um, z, właśnie tutaj było odwrotnie, żeby to nie było podręcznikowe, a żeby było,
Mhm. Nie, to się czuje, że to autentyczne postaci i historie.
że, żeby właśnie oni musieli opowiadać o tym i to najpierw było takie zbieranie tego oral history, jak, jakby to miało wyglądać.
Mhm.
No i oczywiście potem weryfikacja, no bo te opowieści, które się słyszy, oni często są mylące. <laughs> Ludzie coś pamiętają, coś wyobrażają sobie, no i potem to wszystko trzeba.
Mhm. Tak, tak. Czyli sama byłaś badaczką i później y, przekładałaś to jakby na swój język literacki, czy jeszcze korzystałaś z innych źródeł, w sensie, no właśnie jak musiałaś weryfikować?
To też, tak, tak. No bo na przykład historię swojej rodzinnej wsi, gdzie ta moja babcia się urodziła, no to trudno mi było znaleźć.
Y, tak.
Były jakieś tam różne <clears throat> krótkie fragmenty, ale nikt tego nie badał tak naprawdę i często musiałam to weryfikować też u dużo różnych osób, jak to było.
A jeszcze tak na zakończenie, jakbyś zechciała polskich czytelników jakoś zaprosić szczególnie do tej książki, a może czego się spodziewasz też w polskim odbiorze, co nas może zaskoczyć, co nam może się spodobać, nie spodobać, co nam, na co możesz nam otworzyć oczy?
Wydaje mi się, że to jest taka mm, książka dla czytelnika polskiego y, nie obca całkiem, bo y, tak, y, no nie wiem, jeszcze nie wiem, jak to będzie odbierane, ale wydaje mi się, że trudniej te tematy wyjaśniać na przykład Niemcom, czy Austriakom, czy Szwajcarom, bo dla nich to jest taka książkowa całkowicie rzeczywistość, której nigdy nie, nie doświadczyli. Natomiast tutaj to jest w życiu, to też te same postacie mamy tutaj, ten język mamy tutaj. To się, wydaje mi się, że to miało, ma być takie łatwe do zrozumienia, do...
I sama Polska tutaj się pojawia.
No, no.
Mhm.
No i właśnie, że to, to wydawało mi się, że, że, że dla Polski to miała być taka książka jakaś swoja, z, z, niby ukraińska, ale jakoś tak.
Mhm. Mhm.
No, zobaczymy.
To dziękujemy bardzo.
Dziękuję również.
Będziemy informować o sukcesach i recenzjach, jakie się będą pojawiały.